Ponad 27% skradzionych kryptowalut z Bybit nie do wyśledzenia. Miksery i cross-chainy utrudniają dochodzenie. Coraz trudniej odzyskać środki po spektakularnym cyberataku na giełdę Bybit. Jak ujawnił CEO platformy, Ben Zhou, aż 27% z całkowitej sumy 1 miliarda 400 milionów dolarów w skradzionych kryptowalutach stało się nie do namierzenia. Wszystko za sprawą zaawansowanych narzędzi służących praniu cyfrowych aktywów, mikserów, takich jak Wasabi Mixer i Tornado Cash oraz zdecentralizowanych platform wymiany cross-chain, w tym Thorchain, LiFi i SunSwap. Za atakiem stoi północno-koreańska grupa hakerska Lazarus, znana z cyberprzestępstw ukierunkowanych na globalne instytucje finansowe. Hakerzy pozyskali ponad 500 tysięcy ETH, z czego większość, około 342 tysiące ETH, została wymieniona na 10 tysięcy BTC, a następnie rozproszona między blisko 36 tysięcy portfeli kryptowalutowych. Mimo że 69% środków nadal podlega monitoringowi, zaledwie 4% udało się skutecznie zamrozić. W odpowiedzi Bybit uruchomił program Lazarus Bounty, który dotychczas zgromadził ponad 5400 zgłoszeń, jedynie 70 z nich uznano za wiarygodne. Zhou apeluje o międzynarodową współpracę i rozwój kompetencji w zakresie śledzenia transakcji on-chainowych. W związku z atakiem działalność kończy platforma EXC, narzędzie zorientowane na prywatność, które według śledczych mogło służyć do prania co najmniej 35 milionów dolarów pochodzących z napadu na Bybit. Firma ogłosiła zamknięcie operacji z dniem 1 maja 2025 roku, tłumacząc decyzję rosnącą presją ze strony organów regulacyjnych. Na osłodę zapowiedziała powstanie funduszu 50 bitcoina na rozwój technologii prywatności w blockchainie. Sprawa Bybit po raz kolejny unaocznia, jak duże wyzwanie dla bezpieczeństwa cyfrowych finansów stanowią miksery i narzędzia prywatności, które, choć legalne, w niepowołanych rękach mogą służyć cyberprzestępcom. Żeby dowiedzieć się więcej, zostaw suba i zobacz pełen film na kanale.